Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Panoramy Informacji z regionu Ekstra. W zeszłym tygodniu przeprowadziliśmy obszerny wywiad z radnym Koteleckim na temat, na temat rozwiązania odoru, który dochodzi z Miejskiego Zakładu Oczyszczania. Dzisiaj mamy przyjemność porozmawiania z panem Jackiem Gębickim, profesorem Politechniki Gdańskiej, który bardzo interesuje się tematem i podobno ma rozwiązania. Panie profesorze, ja mam pierwsze pytanie. Jak na pierwszy rzut oka wygląda sprawa odoru w M Z O i czy według pana istnieje szansa na jego rozwiązanie?
Okay. Witam pana serdecznie, witam państwa. Yy, problem nie jest taki prosty do rozwiązania, ponieważ sama definicja odorów yy, jest skomplikowana, bo przecież to jest mieszanina wielu związków. Yy, Jest, są pewne rozwiązania, które są dostępne na rynku, natomiast wymaga to pewne, pewnego studia wykonalności, żeby zdiagnozować, które obszary zakładu co emitują, na jakim poziomie, jaki to jest strumień, jakie to odory i wówczas można zaproponować jakieś optymalne rozwiązania. Dzisiaj rozmawiałem z prezesem firmy i nasza dyskusja skupiła się jakby na dwóch aspektach. Aspekcie pierwszym, czyli jak zmierzyć te odory, czy rzeczywiście poziom stężenia, czy poziom intensywności jest na tyle wysoki, że mieszkańcy rzeczywiście odczuwają tą uciążliwość zapachową, a drugi, jak temu przeciwdziałać u y, źródła, czyli y, u źródła emisji, ewentualnie jak przeciwdziałać na szerszym obszarze. Myślę, że to była rozmowa konstruktywna i pewne rozwiązania dopiero zostaną zaproponowane, natomiast tak na gorąco nie zostało jakby przyjęta jakaś jedna ogólna strategia, ze względu na to, że metod deodoryzacji jest wiele i one zależą od wielu czynników.
A jak wygląda metoda, za którą pan optuje, którą pan wprowadził w Gdańsku między innymi?
Znaczy, ja myślę, że wszystko zależy oczywiście od kieszeni firmy, czyli od zdolności ekonomicznej. Jedną z, z najbardziej skuteczną metodą jest oczywiście spalanie i tutaj prezes również o tym mówił, że przewiduje taką ewentualność, natomiast są oczywiście metody i techniki tańsze, ale również skuteczne, natomiast nie ma jakiejś metody uniwersalnej, która powodowałaby, że nastąpiłoby całkowite zminimalizowanie odorów. Także muszę Państwa tutaj troszeczkę może zasmucić, ale w ciągu roku na pewno jakaś emisja odorów będzie. Po prostu jest to niemożliwe, żeby zredukować do zera. Trzeba by było cały zakład shermetyzować i wówczas ten, na to po prostu nie ma środków i e, ekonomicznych i nie ma takiej po prostu możliwości.
Panie profesorze, a wyjaśnijmy może sprawę spalarni, bo jeżeli decyzja zapadnie i zapadnie decyzja, która nam powie, że budujemy tą spalarnię, czy ona będzie miała jakiś wpływ na środowisko, na ekologię, ekosystem pruszkowski? Może niekoniecznie pruszkowski, ogólnie mówię o spalarniach.
No, trudno mi tu powiedzieć tak bezpośrednio, bo nie jestem do końca w to wdrożony, natomiast mogę powiedzieć czysto teoretycznie, że e, spalanie doprowadza do utleniania związków do innej formy, czyli jedne zanieczyszczenia zostaną przekształcone w mniej może szkodliwe, ale również zanieczyszczenia. Teoretycznie powinniśmy spalić do dwutlenku węgla i pary wodnej, ale niestety w przypadku związków organicznych siarki czy azotu powstaną również tlenki siarki, tlenki, tlenki azotu. Ale oczywiście jest na to też sposób, że po spaleniu te tlenki można przecież wychwycić, czy to e, za pomocą absorpcji, czy jakichś innych metod. E, myślę, że to jest właściwy kierunek. Wiele, wiele zakładów utylizacji e, przychyla się ku temu, żeby po prostu stosować te spalarnie, ponieważ ilość odpadów, które jest generowana, jest tak duża, że po prostu zacznie nam brakować miejsc ich składowania. W związku z tym trzeba stosować takie metody, żeby po prostu unieszkodliwiać te zanieczyszczenia i te odpady.
Dziękuję panie profesorze bardzo za tę rozmowę i mam nadzieję, że jeszcze uda nam się spotkać i że sprawa no, zlikwidowania tego odoru w końcu się rozwiąże po tylu latach. Też wspomnę, o czym wspominaliśmy w tydzień temu w wywiadzie, że w dziewięćdziesiątym szóstym roku był pomysł wybudowania spalarni, jednak referendum w gminie Brwinów, czyli tutaj miejsca, przy którym w zasadzie jesteśmy, bo Parzniew podlega pod Brwinów, zadecydowało, że taka spalarnia nie powstanie. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Myślę, że świadomość społeczna jest coraz większa. Rok dziewięćdziesiąty szósty, może gmina miała inne problemy, społeczeństwo może również miało inne problemy. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty, to jest dwadzieścia cztery lata. Ludzie chcą mieszkać w, w czystych, w czyst, chcą, żeby powietrze otaczało ich czyste przy, i przyjazne środowisko. Myślę, że po prostu akceptacja społeczna i ta transparentność między zakładem a społeczeństwem będzie na tyle, że zostanie tutaj wypracowany jakiś kompromis korzystny dla wszystkich ze stron.
Dziękujemy Państwu za uwagę. My mamy nadzieję, że w przeciągu dwóch, trzech lat sprawa zostanie rozwiązana, bo rzeczywiście wpływa ona na życie tutaj w naszej okolicy mieszkańców. Dziękuję bardzo i do następnego razu.